Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Anatomia Jogi w praktyce. Dzisiaj bardzo praktyczny odcinek, rozciąganie grupy kulszowo-goleniowej. Osobny odcinek na temat grupy kulszowo-goleniowej powstał w zeszłym tygodniu i to było właśnie w tej serii Kompendium Jogina. Jednak nie chciałam, żeby tamten odcinek był mocno przydługawy, dlatego tak jakby jest to druga część tamtej serii. Dzisiaj pokażę Ci praktyczne takie sposoby na rozciąganie grupy kulszowo-goleniowej, jeżeli masz z nią problem. Pamiętaj, żeby mieć jakiekolwiek efekty. Ważne jest to, żeby wykonywać takie rozciąganie co najmniej 10 minut dziennie, dlatego że jeżeli stosunek tego, ile my siedzimy, a siedzimy bardzo dużo, około 8-10 godzin, nawet do tych 10 minut, to jest jednak dość mało, a w ogóle jeżeli byście rozciągali się już 2 minuty, to już w ogóle nie spodziewajcie się efektów. Do tego ważna jest jeszcze regularność, czyli oprócz tego, że spędzasz 10 minut rozciągając się w ten sposób, jeszcze wykonujesz to na dodatek co najmniej przez miesiąc. A później, aby podtrzymywać efekty, co najmniej raz, dwa razy w tygodniu. Żeby nie przedłużać, przejdę do pokazywania Wam tych ćwiczeń. Połóż się na plecach i załóż sobie pasek za stopę. Podnieś nogę tak wysoko, jak potrafisz. Zwróć uwagę na to, żeby nie zginała się lewa noga w kolanie. Ona jest cały czas przyciśnięta do ziemi. Potylica również cała leży na ziemi. I tutaj przyciągam nogę do siebie, lekko oporując. Przytrzymuję napięcie, rozluźniam, ściągam nogę. I to jest poizometryczna relaksacja, z którą już się zapoznaliście, jeżeli oglądacie mój kanał dłużej. Znowu staram się chwilę przytrzymać napięcie i rozluźniam, przyciągam nogę do siebie. Pamiętajcie, że grupa kulszowo-goleniowa składa się z trzech mięśni i tutaj możecie rozciągać je, nawet izolując troszkę tą pracę. Jeżeli przeniesiecie nogę bardziej do boku i znowu zaczniecie przyciągać ją do siebie, będziecie przyciągać bardziej mięśnie od środka. Jeżeli przeniesiesz nogę do środka, ale nie za matę i znowu do siebie, rozciągniesz bardziej zewnętrzną część nogi. Oczywiście wykonujemy to ćwiczenie symetrycznie na prawą i na lewą nogę. I teraz pokażę Wam kolejne dwa rozciągania, które już są naprawdę mocne. I do ich wykonania będzie nam potrzebna poduszka i dwie kostki do jogi. Pokażę Wam najpierw to rozciąganie z wykorzystaniem kostek. Istotne jest to, żeby mieć przed sobą barierkę, taką jak ja mam, a jeżeli nie masz barierki, to albo ścianę, albo komodę, cokolwiek na czym możesz oprzeć swoje ręce. Układam sobie z kostek taki podeścik, układam na nim stopę Pięta jest na ziemi, reszta stopy jest na kostkach. I powoli sobie tutaj opadam. Staram się, żeby dolne plecy się nie zapadały, czyli pępek przyciśnięty do linii kręgosłupa. I zostajecie tutaj tak długo, jak tego potrzebujecie. Zwróćcie uwagę na to, że ustawienie stopy w ten sposób powoduje, że jeszcze naciąga się mocniej łydka. To również wpływa na grupę kulszowo-goleniową, więc to rozciąganie też będzie dobre dla tych z Was, którzy mają problem dodatkowo z napięciami w okolicach łydek. Oczywiście wykonujesz to ćwiczenie na obie strony i ostatnie, takie najmocniejsze rozciąganie to jest rozciąganie na barierce, gdzie nogę wkładamy na barierkę i warto jest tutaj skorzystać z poduszki, dlatego że jeżeli położycie sobie poduszkę na tą barierkę, czy tam na cokolwiek, <laughs> może być też ta komoda, będzie Wam po prostu wygodniej. I robię to w ten sposób, teraz na drugą nogę pokażę. Wkładam sobie nogę na barierkę, która jest podparta poduszką. W tym przypadku prawą nogę, czyli tą nogę z tyłu chcę daleko odsunąć. I tutaj sobie powoli opadam do tej nogi. To jest naprawdę intensywne rozciąganie. Nawet po chwili jesteście w stanie wyczuć, że robi się naprawdę ciepło. Jeżeli to rozciąganie się stanie się za mocne, to znaczy poczujesz ostry ból, a nie uczucie rozciągania, to koniecznie wyjść z pozycji poprzez ugięcie nóg lub podskoczenie nogą do przodu, czyli w ten sposób i wtedy zdejmujesz nogę. Oczywiście staramy się przede wszystkim zostać jak najdłużej w pozycjach. Mówię o tym wychodzeniu tylko w momencie, kiedy czujecie ból. Mam nadzieję, że przede wszystkim będziecie regularni, że uda Wam się przede wszystkim wpleść te ćwiczenia w Waszą taką codzienność i po tym miesiącu zobaczycie efekt. Pamiętajcie, że po miesiącu nie robimy już tego codziennie, tylko raz, dwa razy w tygodniu, tak żeby podtrzymać ten efekt. Mam nadzieję, że to wideo będzie dla Was bardzo przydatne, że przede wszystkim poczujecie różnicę. No i do zobaczenia w następnym odcinku serii Anatomia Jogi w praktyce. Pa!